Witamy Was w gminie Tomaszów Lubelski. Znajdujemy się przy budynku Urzędu Gminy, skąd kilka miesięcy temu rozpoczęła się nasza podróż przez wszystkie jej miejscowości. Razem z nami poznawaliście jej historię, spotykaliście mieszkańców, podziwialiście piękne krajobrazy, a także obserwowaliście jej dynamiczny rozwój. W gminie są miejsca, których historia sięga tysięcy lat, ale także miejsca pamięci i historii nowożytnej, które władze gminy szanują i o nie dbają. Kultywuje się tutaj tradycje ludowe i obyczaje przodków. Żywe jest rękodzieło i przekazywane z pokolenia na pokolenie. W gminie działają zespoły śpiewalnicze, ochotnicze straże pożarne i koła gospodyń wiejskich. Wzrok odwiedzających cieszy tutaj przepiękna i nieskażona przyroda jednego z najładniejszych i najbardziej urokliwych regionów naszego kraju, Roztocza. Tereny te są piękne o każdej porze roku, dlatego warto tutaj przyjeżdżać, obserwować je i tutaj wracać. Poznaliśmy tutaj niezwykłych, pozytywnych i gościnnych ludzi, którzy w swojej małej ojczyźnie tworzą wspólnotę, w której żyje się spokojnie, bezpiecznie i przyjemnie. To dzięki ich pomocy i ciekawym opowieściom dotarliśmy do wyjątkowych miejsc i opowiedzieliśmy Wam wiele interesujących historii. Obserwowaliśmy, jak aktywnie działa tutaj lokalny samorząd, wspierając mieszkańców nie tylko w codziennym życiu, ale także w realizacji ich marzeń, pasji i potrzeb. Na naszych oczach tworzono udogodnienia, realizowano inwestycje, a także powstawały miejsca pracy.
Dla władz gminy ważne są działania proekologiczne. Korzysta się tutaj z odnawialnych źródeł energii. Powstają farmy wiatrowe, drogi rowerowe i ścieżki edukacyjno-przyrodnicze. Serdecznie zapraszamy Was do odwiedzenia gminy Tomaszów Lubelski, podziwiania jej pięknych krajobrazów, poznania gościnnych ludzi i skorzystania z wielu ciekawych atrakcji. A być może do pozostania tutaj na dłużej. Do zobaczenia w gminie Tomaszów Lubelski.